To problem, z którym musi się zmierzyć każdy jeździec, który ma młodego konia i praktycznie każda stajnia. Jeżdżąc po tak wielu stajniach, widzę pourywane uwiązy, które świadczą, że w którymś momencie był jakiś dramat. Przerażony koń przywiązany, który walczył, starając się odsadzić od nacisku, który otrzymywał poprzez kantar lub też ogłowie z tyłu łba na potylicy. Ta młoda klaczka to typowy przykład tego problemu. Bardzo trudno ją prowadzić na kantarze. Niemożliwe jest praktycznie przywiązanie tego konia, ponieważ będzie walczył o życie, niszcząc wszystko dookoła i stwarzając ryzyko, że sam sobie wyrządzi poważną, poważną krzywdę. Ten koń bardzo trudno chodzi na uwiązie. Każda próba zaciśnięcia kantara powoduje, że stara się odsadzić. W momencie, kiedy poczuje opór, reakcja jest następująca. Jeżeli ten koń byłby kiedyś przywiązany, najprawdopodobniej skończyłoby się to źle dla niego i dla płotu. Kompletnie nie reaguje. I nie jest rozwiązaniem to, co w tej chwili staram się z tym koniem robić, ponieważ niczego konia w danym momencie nie uczy. Narów odsadzania się stanowi tak duże niebezpieczeństwo dla konia i innych użytkowników, a zwłaszcza właściciela, że nierozwiązany z pewnością kiedyś musi się źle skończyć. Gdyby tego konia spróbować w tej chwili przywiązać na sztywno, to reakcja będzie najprawdopodobniej taka. Koń ten będzie walczył dotąd, aż zrobi sobie krzywdę lub komukolwiek innemu. Zatem nie jest rozwiązaniem zostawienie konia w takiej sytuacji tej klaczki niebezpiecznej, kiedy każde poczucie, kiedy poczuje, że jest związana, że nie ma ruchu nóg, będzie robiła wszystko, żeby się z tego uwolnić. Odruch przeciwstawiania jest odruchem naturalnym u koni, w związku z tym wszystkie one mają zakorzenione to, ponieważ jest to ich naturalna obrona przed presją, którą w danym momencie wywiera kantar na potylicę czy też na głowę. Ucząc młode konie lub też szkoląc konie, które już są znarowione, a więc posiadają narów odsadzania, można wykorzystać fantastyczne urządzenie, które jest genialne zarówno w prostocie swojej budowy, jak i też w genialności działania. Urządzenie to, nazywane blokerem uwiązu, uczy samo konie, aby nie przeciwstawiały się naciskowi na potylicę, niweluje odruch przeciwstawiania i uczy konie, które się odsadzają, tego, aby się nie odsadzały.
To jest jeden z piękniejszych aspektów tego malutkiego urządzonka. Jest ono jednak również urządzeniem, które jest niezwykle wygodne, ponieważ zastępuje koniowiąz. Wyprowadzając konia ze stajni na uwiązie, posiadając takie urządzenia zamiast koniowiązu, jedyne co powinniśmy zrobić, aby konia bezpiecznie trzymać na uwiązie, to przełożyć tą pętelkę i pociągnąć. Automatycznie koń posiada możliwość ruchu, ale ograniczoną. Specjalnie zbudowane i proporcje blokujące przepływ liny nie zatrzymują jej nigdy do końca, ale pozwalają jej się wysuwać, aczkolwiek im koń mocniej ciągnie, tym ciężej. Uczy to konia, że ciągnięcie nie ma sensu, że nie ma sensu walczyć z oporem, który się pokazuje na potylicy. Jednocześnie w każdym momencie nasz wierzchowiec jest bezpieczny, a więc zarówno dla młodych koni, jak i koni, które oduczamy, a w zasadzie dla wszystkich koni. Aby nie stwarzać ryzyka, że spłoszony koń poczuje nagle, że nie może uciekać, powinniśmy stosować to, czym jest bloker uwiązu. Popatrzmy zatem, jak działa bloker uwiązu w przypadku tej młodej klaczki, która, jak widzieliśmy, jest koniem nieprzeszkolonym, odsadzającym się, a więc koniem, którego nie można przywiązać do żadnej stałego uwiązu. Przekładamy zwykły uwiąz lub też linę szkoleniową. Tu mamy zastosowany naturalny kantar szkoleniowy z liną naturalną szkoleniową. Przesadzamy przez bloker uwiązu i koń w tym momencie jest już niejako przywiązany. Możemy go próbować siodłać, możemy czyścić, możemy zacząć przygotowywać konia do dalszego szkolenia lub też po prostu go oporządzać. Zobaczmy, jaka jest reakcja tego konia w momencie, kiedy się spłoszy i jak zacznie pracować bloker, aby takiego konia zabezpieczyć przed powstawaniem i zwiększaniem narowu, odsadzania się lub też przed zrobieniem sobie krzywdy. Łuk, hej, łuk, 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 łuk. Proszę zobaczyć, jaka jest różnica między zachowaniem tego konia w momencie, kiedy starałem się poprzednio linę przytrzymać rękami, a tym, co się w tej chwili dzieje. Koń zaczyna powoli rozumieć, że ma możliwość ucieczki i cofnięcia się, ponieważ lina się wysuwa. Proszę zwrócić uwagę na tą reakcję konia w tej chwili. Koń przemyślał to przed chwilą, że w zasadzie nie ma po co ciągnąć, ponieważ pierwszy odruch, który wykorzystał, żeby się cofnąć, nie stworzył mu dalszego zagrożenia. Lina się powoli wysuwała i koń w tej chwili sam do mnie podszedł. Popatrzmy, jak to będzie działało za chwilę dalej. Spróbujmy zrobić jeszcze jedną próbę i popatrzmy, jak ten koń szybko się uczy. Co się stanie w drugim teście pracy blokera uwiązu. A w momencie, kiedy koń się spłoszy, zacznie ciągnąć, musi poczuć pracę blokera, w którym Proszę zobaczyć, że cofnął się o dwa kroki mniej. Zrozumiał, że nacisk na potylicę samego kantara nie jest dla niego tak niebezpieczny, ponieważ lina cały czas mu się poddaje. Stwarza coraz większy opór, ale poddaje się. Jaka jest reakcja konia? Koń zrobił tylko dwa kroki i podszedł z powrotem do mnie. Zobaczmy, co się stanie przy trzecim takim przypadku. I jeszcze raz, a na krótkiej linie przywiążemy tego młodego konika. Chodź. A więc test trzeci. Zakładamy uwiąz jak zwykle. Można to robić jedną ręką, a jest to bardzo proste. I zobaczmy, co stanie się w tej chwili, kiedy koń się spłoszy i zacznie cofać. Cofnął się już tylko jeden krok. Zaczyna powolutku rozumieć, że to, co go przerażało na samym początku, a więc brak możliwości ruchu i twarde przywiązanie, jest dla niego groźne dla życia. W tej chwili zaczyna rozumieć, że nie jest to groźne dla niego życia. Tymi trzema drobnymi ruchami i testami powoli oduczam tą klaczkę od ruchu, naturalnego odruchu przeciwstawiania się, a jednocześnie narowu odsadzania się. Zatem moment, w którym gdybyśmy spróbowali je przywiązać, a właśnie może skończyć się tak jak w przypadku tej klaczy, najprawdopodobniej tragicznie od zwykłej drobnej rzeczy, kiedy może ją przerazić coś, co dotknie jej nóg. Kiedy lina rzucona na dół lub koniec waszego uwiązu dotknie jej nóg. Proszę zobaczyć, co wtedy się stanie. Gdyby była przywiązana, walczyłaby panicznie o urwanie się. W momencie, kiedy ma bloker uwiązu, zaczyna rozumieć, że nie jest to rzecz, która może ją przerażać do tego stopnia, że musi uciekać lub też walczyć o życie. Zatem możemy ją skrócić i poprosić o podejście do nas, ponieważ ucząc w ten sposób konia, tworzycie dla niego strefę bezpieczeństwa. I koń zaczyna powolutku wam coraz bardziej ufać, a przecież o to nam chodzi. Koń pozostawiony na blokerze uwiązu może po prostu bezpiecznie pozostawać sam. Popatrzmy, czego ta klaczka się nauczyła w momencie, kiedy pozostawimy ją samą. Kiedy będziemy zastanawiali się, czy nic jej się nie stanie, jak zacznie działać bloker uwiązu wtedy, kiedy będzie chciała po prostu odejść z tego miejsca.
Proszę zwrócić uwagę, że koń zrobił znowu dwa kroki do tyłu i sam z powrotem wrócił w to miejsce, w którym stał. W żadnym momencie nie było paniki, w żadnym momencie nie było walki. Popatrzmy dalej. Wystraszyła się liny leżącej na ziemi, ale nie blokera uwiązu. Wróciła z powrotem w to miejsce, w którym stała i wraca do mnie, szukając tutaj strefy bezpieczeństwa. To chcemy u młodych koni uzyskiwać w momencie, kiedy nie są one jeszcze wytrenowane do tego, aby gdziekolwiek je przywiązać. Tej klatce podarowaliśmy szansę na bezpieczne, zgodnie z ich naturalnymi instynktami, szansę uczenia się przeprogramowania swojej natury, jak bezpiecznie żyć w środowisku ludzi. Pokazaliśmy jej, że odsadzanie nie ma sensu, bo tak banalnie prostym zabiegiem jak użycie blokera uwiązu, który sam zaczął ją szkolić w tym, co dotychczas było dla niej naturalne. Jeżeli uzyskiwała presję, broniła się, ponieważ broniła swojego życia. Teraz zaczyna rozumieć, że to nie jest właściwa droga. A czy nie warto podarować każdemu koniowi takiej samej szansy po to, żeby po prostu były bezpieczne, zarówno wy, jak i wasi ulubieńcy. Wydaje mi się, że każda stajnia powinna być wyposażona co najmniej w jeden taki bloker, a tam, gdzie konie, które się odsadzają, lub też młode konie, nie są nigdy wiązane, a są blokowane na blokerze uwiązu. Mocowanie blokera jest bardzo proste. Można go kotwić w elementach drewnianych ogrodzenia lub też ściany stajni, po prostu wkręcając odpowiedni wkręt i mocując na przykład na szekli bloker tak, aby pracował już w sposób bezpieczny. Można kotwić to do ścian, a można kotwić to do betonu, lub też do innych elementów, w zależności od tego, co Państwo potrzebujecie. Zamocowanie genialne, proste, a używanie równie proste. Gorąco polecam. Jeździectwo naturalne bez tajemnic oczywiście.